Cześć! Targi genewskie to bardzo ważne i ciekawe wydarzenie, ale skutecznie rozwala harmonogram, dlatego to, co przeczytam dzisiaj, czyli pytania i odpowiedzi do marek Peugeot, Volkswagen, Mazda i Volvo, to są odpowiedzi, które dostałem już na dobrą sprawę parę dni przed targami, tylko że absolutnie nie miałem szans na to, aby znaleźć jakąś spokojną chwilę i przeczytać to dla Was. Natomiast chcę wprowadzić pewną innowację, modyfikację, usprawnienie, optymalizację. Otóż niektóre odpowiedzi są strasznie długie i zamiast recytować to wszystko, będę załączał w opisie do filmu na zachar off kropka p l pełną wersję tych odpowiedzi, jak również będę tam robił też spis treści wszystkich odpowiedzi, które, w których wszystkich pytań, na które odpowiedzi dzisiaj przeczytam, tak żebyście mogli obejrzeć to i nie będziecie musieli oglądać tak naprawdę całego filmu, tylko spojrzeć na to, czy któreś, któreś pytanie interesuje Was i jeśli tak, to wtedy dopiero, prawda, przewinąć do odpowiedniego tematu. A więc zaczynamy. Pierwsze pytanie od Chmuragan, marka Peugeot. Im większy samochód, tym słabsze silniki benzynowe. Dlaczego w C pięć oraz pięćset osiem nie ma silnika jeden przecinek sześć T H P w dwustukonnej wersji, który można przecież zamówić do słabszych samochodów? Odpowiedź. Grupa P S A w tym roku wróciła na pierwszą lokatę w Europie w zakresie redukcji emisji C O dwa. Aha, to już wiemy dlaczego. Z naszych badań wynika, że silniki wysokoprężne są popularniejsze w przypadku naszych gam i do nich właśnie proponujemy jednostki mocniejsze i bardziej oszczędne zarazem. Proszę zauważyć, że te mocniejsze benzyny wciąż są montowane, tyle że do auta, aut typu hot hatch, czyli czy D S trzy Racing, Peugeot dwieście osiem G T I, czy też trzysta osiem G T. Drugie pytanie od Chmuragan. Kiedy możemy się spodziewać nowoczesnego silnika benzynowego o pojemności dwóch litrów lub większej? Odpowiedź: w obecnej sytuacji rynkowej ze względu na zainteresowanie klientów kluczowe było zaproponowanie mniejszych jednostek benzynowych do stu trzydziestu koni mechanicznych, czyli nowa gama silników trzycylindrowych turbo sto dziesięć lub sto trzydzieści koni. A więc nie mamy informacji, czy są prowadzone w Europie prace nad takimi jednostkami, czyli dwulitrowymi do aut P S A. Idziemy dalej. Trzecie pytanie. Czy można zażyczyć sobie, żeby nowy samochód był wyposażony w inne opony niż te standardowo oferowane Michelin Energy, których jedyną zaletą są niskie opony toczenia? Odpowiedź. Oferowane właśnie te Michelin Energy nie są standardem gamy aut P S A, bo Komisja Europejska wymaga na producentach aut zróżnicowania dostawców opon, jest ich minimalnie dwóch w przypadku aut naszych marek. Jednakże opona Michelin Energy występuje w kilku odmianach, więc posiada szereg interesujących parametrów.
które wpływają na zmniejszenie zużycia paliwa i emisji substancji szkodliwych do atmosfery. Rodzaj ogumienia nie jest jednak opcją i podobnie jak inne marki popularne nie proponujemy opcji możliwości zmiany ogumienia. I teraz seria pytań do Volkswagena. Tomasz pyta, kiedy i w jakiej kombinacji Volkswagena będzie można zamówić czarną podsufitkę do Passata. Odpowiedź: czarną podsufitkę będzie można zamówić wraz z pakietem R-Line, który zostanie wprowadzony do oferty już w kwietniu. Drugie pytanie od Tomasza, czy elektrycznie otwierana klapa w kombie będzie zawsze do zamówienia w pakiecie z bezkluczykowym dostępem do auta, czy też będzie możliwość zamówienia jako osobna opcja? Odpowiedź brzmi, aktualnie elektrycznie otwierana klapa bagażnika występuje tylko w pakiecie Easy Open. System ten pozwala na otwarcie klapy bagażnika ze środka, z kluczyka, ale też właśnie wykonując określony ruch nogą przy tylnym zderzaku. Trzecie pytanie od Tomasza i to pytanie załączę na zachar off kropka p l, dlatego że odpowiedź jest bardzo obszerna, ale pytanie jest takie, czy w najwyższej nawigacji Discovery Pro będzie bezpłatny lub płatny i najważniejsze, kiedy update do Android Auto, bo przecież nowe Caddy już ma to w nawigacji. I tu pełną odpowiedź, jak mówię, załączam na Zachar OFF. E, teraz Kamil pyta, podobno Volkswagen stworzył nową dziesięciobiegową skrzynię D S G. Czy to prawda i jeśli tak, to kiedy i w jakich autach? E, ją niedługo, mam nadzieję, zobaczymy. Em, odpowiedź. Volkswagen rzeczywiście opracował taką skrzynię dla momentów obrotowych do pięciuset pięćdziesięciu niutonometrów. Zastopniowanie tej przekładni pozwala na dalsze obniżenie emisji C O dwa. D Q pięćset jedenaście, takie jest oznaczenie pierwszej skrzyni biegów D S G Volkswagena z aż dziesięcioma przełożeniami. Pod względem konstrukcyjnym dziesięciobiegowa przekładnia jest zmodyfikowaną siedmiobiegową o wewnętrznym oznaczeniu D Q pięćset. Obydwie skrzynie biegów są przystosowane do maksymalnego momentu obrotowego wynoszącego pięćset pięćdziesiąt niutonometrów. Mimo trzech dodatkowych biegów, dziesięciobiegowa przekładnia D S G ma tak samo kompaktową konstrukcję, um, jak i jej kuzynka z siedmioma biegami. Nowa skrzynia biegów D S G została skonstruowana z myślą o zastosowaniu między innymi w modułowej płycie podłogowej M Q B, przeznaczonej dla modeli z silnikami montowanymi poprzecznie, na której już teraz są konstruowane Golf i Passat. I tutaj fragment <clears throat> dalszy, bo to jest dosyć długa mimo wszystko odpowiedź, załączę również na zachar off kropka p l. Dokończę tylko ostatnim zdaniem. Skrzynia zostanie wprowadzona do oferty w najbliższej przyszłości do wybranych modeli zbudowanych na M Q B. Na razie więcej szczegółów nie możemy ujawnić. Idziemy dalej. Krzysztof pyta, mam pytanie do Volkswagena, kiedy będzie dostępny konfigurator Volkswagena Polo G T I? Odpowiedź, zarówno cenniki, jak i konfigurator już są dostępne na stronie Volkswagena. E, Murek dziewięćdziesiąt dwa i Adrian zadali to samo pytanie. Kiedy będzie Passat z silnikiem ponad trzy litry? I tu też część pytania załączę na Zachar OFF, bo jest strasznie długo, ale w skrócie. Nie ma takich planów. Aktualnie w ofercie mamy dwulitrowe silniki o mocy, której do niedawna była dostępna właśnie dla trzylitrowych silników. A więc dwa zero T D I dwieście czterdzieści koni, dwa zero T S I dwieście osiemdziesiąt koni.
Jak mówię, jeszcze dwa akapity na zachar kropka p l. M S siedem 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 pyta, czy silnik B T D I dwieście czterdzieści koni będzie wprowadzony do Golfa G T D? Odpowiedź krótka, nie. W Golfie G T D będzie montowany silnik dwa zero T D I sto osiemdziesiąt cztery konie. Adrian pyta, czy producent planuje wprowadzenie do oferty napędu four motion dla jednostek benzynowych. Odpowiedź brzmi tak, będzie oferowany w drugiej połowie, połowie roku wraz z silnikiem T S I o mocy dwustu osiemdziesięciu koni. I też Adrian pytanie, czy napęd four motion będzie dostępny z manualną skrzynią biegów. Odpowiedź brzmi tak, planujemy wprowadzić do oferty dwa zero T D I z napędem four motion z manualną skrzynią biegów. Termin nie jest jeszcze znany. Marcin pyta, kiedy pojawi się Volkswagen Up G T i jaki będzie miał silnik. Plany dotyczące Up G T nie są jeszcze sprecyzowane. Wersja Street Up będzie w kwietniu, E-Up w drugiej połowie roku. I dwa pytania do Mazdy. Dariusz pyta, czy i kiedy będzie możliwe tworzenie aplikacji na system inforozrywki w Mazdzie trzy za pomocą narzędzia Open Car? Odpowiedź brzmi, nie mamy żadnych informacji na ten temat. I drugie pytanie, czy oferowana Mazda trzy obsługuje system MirrorLink, czy w jakikolwiek inny sposób umożliwia wyświetlanie aplikacji uruchomionych na telefonie? Odpowiedź brzmi, nie ma MirrorLink. Rolę bramki między smartfonem a Mazda Connect pełni aplikacja A H Radio. I ostatnie pytanie od, do Volvo. E, trudne pytanie. <laughs> Czy przyznają, Jacek pyta, czy przyznają Państwo, że silniki D pięć Biturbo dwieście pięć lub dwieście piętnaście koni mają, a może miały, problem z pękaniem tulei cylindrów? W ogłoszeniach używanych Volvo z tym silnikiem można znaleźć liczne wzmianki o gwarancyjnych wymianach silników. Zresztą na forum Volvo było też opisywanych kilka przy-, przypadków. Odpowiedź jest dosyć długa, więc też część dam na Zachar Off, ale w skrócie. Pięciocylindrowe, wysokoprężne jednostki napędowe D pięć dwieście pięć dwieście piętnaście koni mechanicznych to udane konstrukcje. Silniki te nie posiadają żadnych typowych wad konstrukcyjnych. To jest tak w skrócie od producenta, natomiast jeszcze jeden obszerny akapit znajdziecie na zachar off kropka p l. To tyle na dzisiaj, więc niedługo będzie już kolejna seria, dlatego że krótko po Genewie, dosłownie parę dni po, wysłałem do marek kolejną serię Waszych pytań. Już część spłynęła w poniedziałek w ciągu dnia, więc myślę, że, myślę, że za, za parę dni, kiedy się nazbiera jakaś większa paczka, nagram dla Was kolejny film. Do zobaczenia.